Hej, z tej strony Merbik, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagram sobie w Uncharted 3 i w sumie lecimy.
Czwarty.
Chodźcie.
Tamte się otwierają, także powinno mnie być dobrze słychać w sumie. Fujka pajęczyny, nienawidzę pająków.
Okej, Nate. Czy Francis Drake znalazł kiedyś to zaginione miasto?
No, chyba nie. Chyba dotarł tutaj, zawrócił i ruszył do domu.
I ukrył informację o tym małym objeździe?
Tak.
Zastanawiałeś się kiedyś dlaczego?
Ach, co masz na myśli?
Nie wiem. To miejsce wydaje się stanowić ostrzeżenie, tak sądzę.
Mam nadzieję, że dobrze słychać. Powinno mnie być dobrze słychać, także no, dobra, bo się zatrzymałem trochę. Co ja robię? O nie, to co ja myślę chyba, to... Muszę się podrapać po oku, nieważne.
A, to chyba jakiś zdobiony kaganiec.
Au, dobra, cicho, nie słyszeliście tego, nie słyszeliście tego. Tu się nic nie stało. Dobra, cicho, nieważne. Trójkąt.
Niech mnie kule biją.
Jako na górze, tako i na dole. Sali, to jest przecież mapa nieba.
To ma sens. Arabowie określali swoje położenie na pustyni według gwiazd, tak jak marynarze.
Właśnie. A mógłbyś odnaleźć zaginione miasto według tej konstelacji?
Gdybym miał tylko sekstant. W końcu czegoś się nauczyłem w marynarce, nie?
A już myślałem, że nauczyłeś się tylko numeru z koszem.
Słucham?
Nieważne.
<laughs> Myślisz, że to zapamiętasz?
O, tak. Chociaż może lepiej je przerysujmy.
To nie jest najlepszy pomysł.
Dziwna sprawa.
Strasznie milusie.
Słyszycie coś?
O.
O nie.
Hej, co to jest?
Odsuń się od ściany.
Nie upuść pochodni, młody.
O!
O, cholera.
O nie.
Te są o wiele bardziej agresywne.
Wyższe.
O cholera, nie boją się światła.
Machaj tą pochodnią.
W ogóle tak to patrzałem.
Elena, użyj strzelby!
Strzelaj!
To ten.
Musimy się jakoś wydostać.
Okej, trzymajcie się za mną.
Strzelaj i idź za mną!
Dobrze idę w ogóle? Patrzałem.
Ruszaj się!
Tak średnio coś widzę. Patrzałem to ten.
Sali, strzelaj dalej!
To jest 53% gry, tak tylko powiem. Nie wiem po co, nie wiem dlaczego, ale tak sobie powiedziałem, prawda.
Chyba możemy się przecisnąć!
Powinno pochodzić na drugą stronę, jakby nie było.
Nawet nie drgnie.
Może otworzę je z drugiej strony.
Spróbuj odgonić je ty. Pomogę Elenie z tej strony. Ty rób co...
Co u ciebie, Elena?
Ale czy ja już ginę?
Elena!
Sali potrzebuje amunicji!
Zaraz wody.
Sali potrzebuje jej teraz! Dalej! Jak ci idzie? Otwórz te drzwi!
Okej, jakby to tak se strzelam, ale... Fajnie te pająki tak se... Ten, nieważne. On nie marnuje amunicję. Dobra.
Najszybciej!
I co teraz? O, dobrze.
Aha.
Niech to. Mam tych potworów dość na całe życie.
Zaraz wiedzieliście o nich? Zapomnieliście mnie uprzedzić?
Ej, spójrzcie na to. Niechaj świat nie omami cię swą urodą. To jeno sen śniącego, pustynny miraż.
Czeka na ciebie pełna czara śmierci. Cudnie. Kto to napisał?
Drake. To robota Drake'a.
Zaraz, nie wiem, czy dobrze rozumiem. Drake przepłynął tysiące mil w poszukiwaniu Atlantydy pustyni, prawda? Dotarł do tego miejsca. A tu coś sprawiło, że zaprzestał poszukiwań, wrócił do domu i zatarł wszystkie ślady wyprawy.
No tak.
Ale ty masz zamiar ruszyć dalej.
Jasne.
<laughs> Wytłumaczysz mi po co? Po skarby? Sully, on cię posłucha. Zatrzymaj go, proszę.
Proszę, Sully, błagam, podłóż mi nogę.
Śmieszne? Odbiło wam?
Oj, daj spokój, jaja sobie robimy.
Słuchaj, wygrałeś świetnie. Przechytrzyłeś ją. Wiesz, gdzie leży miasto, a Marlowe nie wie nic. Czemu to ci nie wystarczy?
Dobra, i idziemy teraz tam. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać, bo tak zawsze się z tym męczę, czy będzie mnie dobrze słychać, czy nie, czy za głośno, czy za cicho. Nie wiem też, jak mam mówić, ale będę mówił tak, bo wolę, żeby mi trochę głośniej było słychać niż ciszej, prawda? Okej, idziemy sobie tam. Tak zwane sezamie otwórz się, jak to się mówi. A my tu byliśmy. Posuń się.
Kryć się! To pułapka!
O cholera, padnij!
Ja tu idę tutaj, o. Wygrałem?
Nic nie widzę!
Już nie umrę. Tu będzie strzelanina. O nie, jak ja nie mam pistoletu. O kurde, mam. Aha, skąd nagle mam?
Uwaga!
Czy dopiero nie wiem. Ale ciekawe, czy można by było ich tak wybić? Dobra, tylko czy ta mgła kiedyś opadnie, w sensie... Okej. A nie, jednak wolę nie tego pistoletu, tego... Tam jednak gdzieś... Nie wiem, czy kogoś zabiłem. Szkoda, że tu nie ma takiej informacji, że ej, zabiłeś kogoś. Okej. Tylko coś tutaj dzieje, w sensie...
Nic nie widzę! Sully w porządku?
Mam... Nie wiem, co się dzieje troszeczkę.
Cholera, nic nie widzę!
To trochę chyba bolało, nie? Tak mi się wydaje. Ale... Co to jest? Co to? Kto mnie...
Dobra. Nagle nie ma mgły, dobrze, spoko. Jednak jest mgła. Teraz nie ma mgły i znowu jest mgła. I teraz dalej jest. Okej. Co zrobiłem? O nie. Aha, okej. Czyli muszę to zrobić jakoś inaczej. Nie wiem, czy nie jest za głośno, czy coś. Czyli powtarzamy to jeszcze raz. Super.
Nic nie widzę! Sali w porządku?
Tak, o, dobra. Może nie, jednak to chcę. Ty gin tam. Dobra, ale się schowaj na chwilę, bo... O ty, o nie, o nie. Ktoś by mi pomógł, jakby strzeliłby ktoś czy coś. W sensie... Dobrze. Dobra. Okej. Czy coś? W sensie... Dawaj to, to wydaje się lepsze, w sensie... Oni to mają, więc pewnie jest lepsze.
Złap oddech.
Dobra. Trochę się nie odzywałem jak zwykle, ale...
Widzisz jeszcze jakieś? Musimy znaleźć wyjście!
Jak niby mam to zrobić?
Nate, tutaj! Chodź, podsadzę cię.
Jakiś granat, cokolwiek. To jest głupi pistolet, to jest w ogóle taki... Psiu, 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 tego nie chcę. Wolę to.
Dobra, mam coś tam. Coś tam mam, amunicję też mam do tego. Dobrze, to nie chcę tego. No i chyba już, nie? W sensie po drodze się tam zbierze tego więcej. Dobra, to hop. Hop. O, dobrze. Dobrze mi słychać, mam nadzieję, że tak. A, tu ten, tu. Okej, tu. Ale wchodź, halo. No, aha. To ja nie mam. A to ja taką środka, dobra, tu jest drabina. I co mi po niej, bo troszeczkę nie rozumiem, co mam zrobić. Aha, tam, przecież to jest...
Dobra, uważajcie! Zsunę wam drabinę!
Przecież to nie miało sensu, co on zrobił, ale dobra, mniejsza.
Dobra, uwaga!
Mam!
Dobra, wyłaź, wyłaź, wyłaź.
Masz? Tak.
Dzięki.
Dajcie mi swoją broń. Nie możemy wyjść z nią na ulicę.
A, racja.
Choćbym chciał.
Okej, chyba już.
Aha, to po co ja
Chodźcie. Trzeba spadać, nim pojawi się ich więcej.
Nie, to jest bez sensu. To zmarnowałem jakieś co najmniej chyba z 20 sekund na to, żeby pozbierać amunicję i pistolet znaleźć, tylko po to, żeby to wyrzucić.
Tędy.
Au.
Nate?
Uciekajcie. Uciekajcie.
O nie. Spokojnie, młody.
Nie podchodź! Nie podchodź!
Co mu jest?
Naszprycowali go.
Co?
Chodź, musimy go stąd zabrać. Chodź, synu!
Nie dotykaj mnie!
Dobra!
Nie. Nate, chcemy ci tylko pomóc.
Odwalcie się! Zostawcie mnie.
Nate! Nate!
Okej.
Zostaw mnie!
Spokojnie.
O Boże! O Boże!
Spokojnie.
Schizjo tak zwane, także dosyć śmiesznie. No przejdź.
Chodź ze mną.
Nie, nie dotykaj mnie.
Drake? Marlowe czeka.
Nie, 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 nie.
No.
Niedługo będzie po wszystkim.
Nie.
Dobra.
Spokojnie.
Ale to wszystko krzywe, jakie to jest.
Zaufaj mi.
Mi się wydaje, że to Sully mówi, w sensie, że mu się tylko wydaje, że ten gościu, bo oni by go nie zostawili na pewno.
Sully'ego tu nie ma, Drake.
Mogę się założyć, no bo przecież oni by go nie zostawili.
Zostajesz teraz sam.
Sully wie.
Zaufaj nam. Za mną.
Dobra.
Nie, nie, nie pójdę.
Tutaj, tutaj, o, dobra.
Nie opieraj się.
Gdzie to jest?
Teraz się nie odzywam, żeby się wczuć w sytuację, czy coś.
Jesteś z nami. Po prostu posłuchaj. Wiesz, czego chcemy.
Pozwólcie im na to, nie pozwólcie na...
Nie pozwolę im cię skrzywdzić.
Ach, nie chcę. Proszę.
Gdzie to jest?
Nie wiem.
Daj nam je.
Nie wiem.
Dobra.
Tu, no.
Jezu, nie wiem, nie wiem! Proszę. Ja nie wiem.
Witam pana. Sugeruję nie robić scen. Jak wiesz, jesteś w tym kraju zupełnie nielegalnie. Wielkość od skromnych początków. <laughs> Za tą fasadą zawadiaki wciąż kryje się przerażona mała znajda, prawda?
Daruj sobie te gierki. Nie znasz mnie.
Prawdę mówiąc, znam cię chyba lepiej niż ktokolwiek inny, panie Drake. Oczywiście nazywasz się inaczej, ale mniejsza z tym. Matka popełniła samobójstwo. Ojciec oddaje pięciolatka do sierocińca. Trafiasz do domu dla chłopców pod wezwaniem świętego Franciszka. <laughs> Historia jak z Dickensa. No, spokojnie. Ona nas nie interesuje. Chyba że będziemy potrzebowali nacisku.
Czego ode mnie chcesz?
Cóż, bardzo niechętnie muszę przyznać, że cię potrzebuję, żeby znaleźć Wiktora Sullivana.
Jasne.
Wiemy już, że Wiktor zna współrzędne Iramu.
Skąd to wiecie?
Ty nam powiedziałeś. Widocznie twoja lojalność jest bardziej negocjowalna niż myślisz. A jego?
Co? Co ty kombinujesz?
Nic takiego. Chodzi o to, no cóż, że już jakiś czas temu wpadłeś w nasze szpony, a on jeszcze nie próbował cię odbić. W Kartagenie też cię nie uratował, prawda? Dostrzegł tylko narzędzie, którego może użyć.
Wiem, co chcesz zrobić.
Gdy mówię, że Wiktor gra wyłącznie dla siebie, to mówię ci prawdę. Odkryłam to 20 lat temu. Jestem zdziwiona, że ty wciąż jeszcze tego nie wiesz.
Tracisz tylko swój czas.
Niech będzie. Ale pomyśl, czy kiedy zabrał cię z ulicy w Kolumbii 20 lat temu, uratował cię od takiego życia? Czy skazał na właśnie takie życie? A, doskonale. Cóż, znaleźliśmy Sullivana. Jest po drugiej stronie miasta. Przykro mi, Natanie, ale chyba zostałeś usunięty z tego równania.
Okej. Akcja się dzieje, gonimy go. Dobra. Tylko z tego co ja wiem, to się go nie da dogonić, więc... Dobra, tam jest, widzę go. Kurde. Czemu ja nie... Dobra.
Co ja robię w ogóle? Dobra. Co teraz? Troszeczkę, aha. Co, że mam biec dalej? Kurde. Czemu ja skręciłem? Nie mam pojęcia. Dobra. Tak o, pobiegniemy jak on. Dobra.
Nie, nie, nie!
Tutaj i co teraz? Nie wycinam chyba tego, w sensie...
شرطة! واقف عندك شرطة!
Dobra. Żyję, żyję, co teraz? Dobra, tutaj chyba. Okej, bez sensu skoczyłem, nieważne. Kurde, przecież on... Dobra, tak o i co teraz? W sensie co, no... Gonimy go po prostu, mniejsza.
Niech to. Niespodzianka, dupku!
Okej. Dobra, tak dziwnie go tak goni cały czas. W sensie, trochę mnie już palec boli, bo... Staram się jakby nie zdejmować tego palca z...
Dobra, na górę, tak? Rozumiem. Co teraz? A, że tak. Tutaj czy gdzie? A, na górę dalej. Dobra. To trochę nie ma... Co ja robię? Ej, dobra, bo gdzie on jest? W sensie... Teraz jest nie mam pojęcia, co ja mam robić. Ej, no na górę przecież. Co ja mam robić, jak on wszedł wyżej? Czy gdzieś tam, gdzie on skoczył? To jest... Nie rozumiem. Dobra, może spadnę. I teraz to się jakby zresetuje. Aha. Ten są jakieś drzwi. A ja... Dobra. Nie no, przecież dobra, mniejsza z tym.
Gdzie on polazł?
Nieważne, co ja w ogóle zrobiłem. Czy to był on?
Przepraszam. Przepraszam.
Okej.
Tam jest. Myślałeś, że mnie zgubiłeś.
Tutaj, tutaj, na pewno. Tutaj. Okej.
Dalej, Talbot, nudzisz mnie już!
Dobra. Trochę tak się...
Ja nie wiem, co ja mam robić. Ja dobrze robię? Dobrze chyba. No w górę, tak mi się wydaje. Jezu, no przecież to się stanie, kiedy klikniesz 1x raz za dużo, nie? W sensie no. No, skacz, człowieku. Dobra. Okej, no i bij go, dawaj.
Dawaj, panie magik.
Klikam, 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 klikam jak najszybciej. Wyciągaj się stąd. Dobra.
Dawaj, panie magik.
Oj. Dobra, także to było na tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, no i do następnego, no i cześć.